Dzień dobry, nazywam się Piotr Paliński, jestem synem Ireneusza Palińskiego, pierwszego złotego medalisty z 1960 roku z Rzymu. Pan Ireneusz pochodził tutaj niedaleko Ojrzenia, to jest taka wioska Nurzewo. Później trafił do wojska w latach 50. No i tam w wojsku wypatrzył go taki trener Stępień, bo pierwszy raz został wysłany na zawody i tam dźwignął 67 kg, wycisnął, 60 wyrwał, 75 podrzucił i mówił, już takiego talentu nie wypuszczę tutaj od siebie. W 61 roku został we Wiedniu na Mistrzostwach Świata rekordzistą świata, w 190 kg tam podrzucił, tyle samo co rosyjski atleta z superciężkiej Własow. To było też bardzo duże osiągnięcie. Rzym złoto i Wiedeń też złoto, mistrz świata. A jeszcze do tego w 64 brązowy medal w Tokio. Ojciec słynął z silnego uścisku, miał wyrobiony silny uścisk tutaj w dłoniach, w palcach. I takie odważniki, te talerze wtedy były metalowe, unosił je tak i na wysokość bioder przez 5 sekund utrzymywał. Mój ojciec na przykład preferował, wtedy nie było takich odżywek, jak teraz różnego rodzaju energetyków, tego, wołowe mięso, wołowinę, dziadek chował byki, to jadł, szpik kostny, to tak zwany, tak jak teraz jest kalogen w tabletkach, to w szpiku kostnym był wtedy naturalny, tak zwany kalogen. No ojciec, mogę powiedzieć, miał takie coś, żałował, bo był przygotowany również do olimpiady w Meksyku w 68 roku. Chciał przekroczyć jako pierwszy ciężarowiec 500 kg w trójboju. I ja mam takie oryginalne zapiski, wszystko jak on to robił. Tylko nie został wysłany. Jak zdobył pierwszy medal złoty, to było 9 września, piątek w Rzymie. Zagrano mu hymn polski Mazurka, że przejdzie do historii. To mówię, że jeszcze tak myśl do niego nie dopływała, bo jeszcze był tak zmęczony, bo to wtedy trwała ta walka od 8 do 9 godzin. Był wtedy jeszcze trójbój.